Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PanStefanek, a przed nami Need for Speed Most Wanted. No, no to bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do kariery. Tak na początku oczywiście filmiki.
How's your car running?
Papers. I need your pink slip. He's dangerous. Be careful, he'll swap paint if he has to.
First, I'm gonna take your ride, then I'm gonna take your girl. Get ready for that.
Stay focused. He's rolling on a lot of power, so wait for him to shift first.
No to jedziemy. Tak, dobrze pamiętam? Aha, no.
Attention Patrol Division, we have report of at least one mobile code six driver followed by police.
Jeszcze nie jedziemy.
I need all available units on this. Get them going code three.
Do. Okej. Teraz jedziemy. No to go.
A set of units for containment. I lost them. Uh, I need a ten eighty-three.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Na razie jeżdżę na automatycznej skrzyni, bo gram na klawiaturze. Dobra, o kurde. Dobra, jak ktoś chciał przeczytać, to sobie co najwyżej cofnie film. Chodziło o to, że na starcie mieliśmy, zostawiliśmy plamę oleju i nie możemy dalej kontynuować wyścigu, gdyż wysiądzie nam samochód. trzy, dwa, jeden. No.
No tak, na początku jest bardzo dużo filmików.
<laughs> Oh man, did you pick the wrong street to run on? This, this is a nice car. Gauges, shifter, wheel. Is this all for show or is there something more I should know about?
I'd like to take a little peek under the hood.
<laughs> Good idea. Let me tell you what's about to happen. We're gonna take your car, tear it apart, and see if it's street legal. You know, I'd lay odds that it ain't. Get a wrecker down here.
Looks like your racing days are over.
Let me let you in on a little secret. Street racing in Rockport is finished. I've got a beautiful little surprise that's gonna tear you guys apart from the inside out. Now get out of the car.
Attention Patrol Division. Units are in a high-speed pursuit of multiple vehicles, aggressively evading custody. Units in the area directed to clear and head up to provide cover.
Next time, you won't be so lucky.
Au!
Nice pinstripe.
No. Ja bym chciał w końcu jeździć. No. W końcu. Mam nadzieję, że grafikę, znaczy Boże, yy, dźwięki są odpowiednio ustawione, więc Nie powinno być chyba problemu pod tym względem. <clears throat> A jeżeli nie, no po prostu ściszę je w następnym nagraniu. Aha, jeszcze miałem mówić, bo na razie gram na automatycznej skrzyni biegów, gdyż jeżdżę na klawiaturze, ale gdy tylko znajdę swojego pada, joysticka, czy jak tam kto woli to nazwać, zmienię się właśnie na ten kontro- kontroler. No i wtedy już będę lecieć na manualu. Co jeszcze? Mm, nie wiem, chyba nic więcej z takich ciekawych rzeczy. Oczywiście dzisiaj sobie zakończymy odcinek na kupnie nowe, nowego autka, które ledwo będzie wyciągać sto pięćdziesiąt na godzinę. Ała, dawno nie jeździłem. I nie wiem, czy zrobię z tego serię, czy to będzie kolejna, kolejny taki mini let's play. A, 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 a! Z którego będzie jeden odcinek, a tylko tyle. Nie, myślę, że z tego będę troszeczkę częściej wrzucał. Tak, ja już tą grę przeszedłem chyba trzy razy. Może nawet więcej. Nie, więcej. Okej. No, obejrzyjcie sobie.
What did I tell you?
Raisin, he shadowed me. I couldn't shake him.
Shut up. Another bolt-on Wonder Boy looking to get smoked. Why don't we save you the grief and peel those parts right now?
Bolt on or not, that ride is hot. Faster than anything here.
You obviously don't know your cars, sweetheart.
I know your ride doesn't have a chance.
<laughs> My sixty-footer, quarter mile, whatever you want to throw on the table, smokes anything here, including this pump gas kit car.
Well, then where's your punk money then?
Five grand. Five grand, says my boy'll smoke this clown.
What's your boy have to do with this?
I ain't racing this nobody. And I ain't taking orders from some chick who just rolled onto the scene.
Yeah. This here is the number fifteen guy on the blacklist. You got a lot of rep to earn before you get to run with him.
Thanks for the update. Are we doing this or what?
I got her.
Why don't we make it ten grand?
Oh, yeah, you, you want to amp this up? Let's do it right. Yeah. Give me the police. We got a couple of guys about to street race down here at the shipyards. You better send the cops right away. Maybe an ambulance, too.
No to jedziemy.
When he's through with you, I never want to see your face again.
Dobra. Oczywiście już chyba z dziesięć minut straciliśmy na filmiki. Jak na razie to jest dopiero drugi wyścig. A, razi słoneczko. Woohoo! Gliniarze. Fuck yeah.
Dispatch, cancel ten eighty-one, going mobile. I just had a car rip past me. Stand by. Visual contact broken.
Uwielbiam się bawić z gliniarzami tutaj.
Hold on, I'm trying to catch up.
Attention Patrol Division, we have a report of at least one mobile code six driver followed by police.
O!
Uh, at this time, units are requested to clear and start up to the area.
Zapomniałem, że tu trzeba skręcić.
I got him again, back on the six. Uh, dispatch, I'm gonna need some cover on this.
Copy, Sierra nineteen. I'm clearing units right now.
No.
Slow it down. Slow it down and give him some room.
Okej, dobra. Sprawdziłem sobie tylko, czy mi spowalniacz działa. <clears throat> Wybaczcie. Ale... A, mój stan zdrowotny podlega troszeczkę dyskusji. Uda się taki fajny wjazd. A, udał się.
Well, look what the underground let loose. Let's see how good you do in the daylight.
Dobra. Come on. I tak was rozniosę.
Aj, aj, aj. I nitro. To może zrobimy sobie. O, skopałem. Chciałem na spowalniaczu wziąć ten zakręt, tak wiecie, tak fajnie na wślizgu i tak dalej, nie? Ale nie wyszło. Jep. Pa. Ziupa, ziupa, ziupa. Ziupa? Czemu ja mówię ziupa? Z zupą mi się to kojarzy. <laughs> Może nieważne. Ach. Zapas nitra widzę dość duży. Znaczy w tej chwili to nawet nie, ale przed chwilą całkiem spory. I można poszaleć. Te zakręty. O, teraz. No może nie jest to efektywne, ale przynajmniej efektowne. Tak, jak się nitro naładuje. I rura! Uuu. Coś... Widzę, nie nadążają panowie za mną. Teraz będzie chyba...
Good run. I like your style. Just make sure you watch your back with these guys, all right? See you around.
Okej, teraz... A teraz nie będzie nic ciekawego.
What's up, poser? I'm glad you're putting it down out there. I really am, 'cause I can't wait to get a crack at that ride. What? Didn't anybody tell you? You gotta put your ride on the line to run against a blacklist racer, and that is why people aren't stupid.
No i teraz tak będą gazować w te silniki bez sensu. A ja będę sobie musiał poczekać. Wy tak samo. Pooglądajmy to pasjonujące, zajmujące, jakże wspaniałe widowisko. O Jezu, ruszył się.
<clears throat> No. Come on.
How's your car running?
Dobra, to już było. Aj, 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 aj. Uhu. Dobra. No, tamtędy mogłem jechać. Troszeczkę łagodniejszy wyjazd potem. Ja zresztą co to za różnica. Myślę, myślę, że was to nie będzie denerwować, jak tak będę co chwilę zerkał do tyłu, ale... A! W dupę. Niedobrze. Nie lubię być drugi. Jednocześnie ostatni.
Looks like we got some vehicles racing here.
Faster, faster!
Stand by. I'm gonna try to close on them.
Roger.
Roger, roger.
I'm with those vehicles now. Uh,
Jeżeli ktoś grał...
multiple racers. One of them rammed into me.
Jeżeli ktoś grał w Lego Star Wars, to na pewno wie, o czym mówię.
Dispatch, I need more units. Racers have split up.
No, come on!
Suspects traveling west near the financial district.
Units heading up to the code three chase.
Już połowa wyścigu, a ja jestem siedemdziesiąt metrów za tym kolesiem.
Suspect was last reported eastbound near the financial district. Containment is...
We have a major collision here, dispatch.
O!
We have a major collision. I'm gonna need, I'm gonna need backup.
trzydzieści metrów, dlaczego tak daleko? No, no, no. Wydalaj. Wydalaj. Wydalaj! O Boże. Jest, pierwszy.
A set of units for containment. I lost them. Uh, I need a ten eighty-three.
A, dobra.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B. Quadrant should be set up in the surrounding area.
Zresztą, po co ja się tak denerwuję? Trzy, dwa, jeden i pyk. Po co się tak denerwuję, jak ja i tak to przegram. Choćbym nie wiem co robił, to... To i tak przegram. No, dalej nie uciągnę.
My car! Ooh, why? It's my! No, mine, mine, mine.
Thank you for the ride. I knew you weren't blacklist material.
To się jeszcze okaże.
Hey, where's your punk money now?
What happened?
What happened is he's all show and no go.
She's mine now. And I'm gonna ride her like you never could.
Hard and flat out.
Hey, Mia, sweetheart. The winner's circle's over here. Bus stop's that way, champ.
No. Sio.
The U C thought you were the one, but you're mine now.
Hey, where's your fancy ride?
<laughs> Who cares? He's not gonna need it where he's going. And they're gonna love you in the big house, baby.
No.
Get in. I heard they didn't have enough on you. Guess it's hard to nail you for street racing when you don't have a ride.
No w sumie.
Razor set you up. He messed with your car. Gets worse. He's number one on the blacklist, and he used your ride to get there. To get back in, you have to become notorious, win races, and build up your bounty. I've hooked you up with a place to lay low in, but first, you gotta get yourself a new ride. Hey, Ed, it's Mia. I got a friend coming by. Do me a favor, hook him up. Thanks. I owe you one.
No. I teraz kupimy sobie nową bryczkę. A. <laughs> Wiecie, kupiłbym sobie to na przykład, o. Albo takiego merca. Ach, zadowolę się punciakiem. Albo... Nie wiem, Lexusa czy Cobalta. Bo na Golfa mnie nie stać. Punciaka na pewno nie wezmę, więc... Zostaje Cobalt i S S.
Kobalt tak ładnie troszkę chyba wygląda. Zasadnicze osiągi tutaj niewiele mają do znaczenia. A z racji, że już wszystkimi tymi samochodami...
Hey, it's me. Check out your map. Head up to the local.
O, tak. Zasad- Zasadniczo tutaj obojętnie czym zaczniemy, to i... No i tak będzie dobrze. A, czerwone miałem, trudno. Czerwone, uhu. Nawet się porządnie driftować tym nie da. Dobra. Jezu, dobra. Zakończmy ten, tym filmikiem i...
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here.
Sweet.
Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too high. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later.
Yes. Dobra, wreszcie zaczynamy prawdziwą grę. Ale tą prawdziwą grę zaczniemy sobie od kolejnego odcinka. Na spokojnie. Jezu! No dobra, zobaczcie. No. I tego kolesia może mi się uda od razu już pokonać w kolejnym odcinku, ale na pewno zaczniemy sobie... Zaczniemy sobie co? Zaczniemy sobie już iść do niego po prostu, posz-, wyści-, wygrywając poszczególne wyścigi. I pościgi, tak jest, będzie ogon za nami policji, to znaczy jeszcze nie będzie, ale będzie. No. A na dzisiaj się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć! No, cześć.